W tym filmie omówimy sposób eksportu danych z programu Meritum 2020 do modułu FSJPK SQL. Tutaj ze szczególnym uwzględnieniem właśnie generowania pliku JPK_VAT 7. Więc tak, w programie Meritum możemy eksportować dokumenty sprzedaży, czyli wystawione faktury. Tutaj mamy jakiś dokument zarejestrowany. Co istotne, w tym dokumencie mamy też przyporządkowane jakieś tam nowe kody GTU. Tu możemy w trybie poprawiania zobaczyć sobie, jakie te kody są. Jakaś tam procedura. Zapiszemy sobie ponownie, tutaj bez dokonywania jakichś zmian. I możemy również eksportować dokumenty zakupu. Tutaj również możemy sobie podglądać jakiś tam przykładowy dokument. Tutaj mamy też takie dodatkowe znaczniki. Możemy sobie na przykład zaznaczyć ten znacznik, powiedzmy, bo to też jest istotne w kontekście importu tych danych do modułu JPK SQL. No i tak, generujemy sobie eksport, czyli poprzez rejestr VAT. Tutaj taka opcja jest dodatkowa, istotna, bo w nowym pliku JPK VAT 7 oprócz faktur i paragonów mamy również umieszczać faktury do paragonu. Tego nie było wcześniej w starszych wersjach JPK. Tak więc tutaj musimy sobie tę opcję zaznaczyć, aby również te dokumenty były uwzględnione. Czyli zatwierdzamy, eksportujemy. Lokalizacja modułu jest standardowa, dysk C, FSJPK SQL, potwierdzamy. I tak jak widzimy, mamy komunikat informujący o tym, że eksport został wykonany, zapisany w tym podkatalogu. Jest jeszcze tutaj przypomnienie, informacja mówiąca o tym, że aby ten import danych do modułu JPK udał się, był skuteczny, no to musimy dysponować kompatybilnymi modułami, tak, w zakresie daty edycji, czyli nie może to być na przykład jakiś stara wersja modułu FSJPK SQL. Dobrze, teraz na razie nie będziemy modułu jeszcze tutaj uruchamiali.
Klikniemy sobie nie. Wybieramy teraz księgowość. Wyeksportujemy sobie również tutaj za październik nasze zakupy. No, mamy tam jeden dokument, ale to tak dla przykładu go sobie właśnie wyeksportujemy. Dobrze, czyli mamy wyeksportowaną sprzedaż, wyeksportowany zakup. Przechodzimy teraz do modułu FSJPK SQL. Otwórz bazę. I teraz tak, tutaj tak jak widzimy w module FSJPK SQL mamy również zachowany obecny plik JPK_VAT, ten obecny obowiązujący, czy tak naprawdę jeszcze do września obowiązujący, a od października ten nowy JPK VAT 7M mamy tutaj. Kliknijmy sobie na niego. Przy wejściu do edytora od razu program nas pyta, czy mamy pobrać wyeksportowane dane. Tak, potwierdzamy. I tu jest taka nowość w stosunku do importu, który był wykonywany we wcześniejszych wersjach. Mamy planszę, na której widzimy, jakie mamy możliwe serie dokumentów do zaimportowania. Jeżeli sobie tutaj zostawimy domyślnie włączoną tą opcję zbiorczy import danych, to wtedy wszystkie serie zostaną pobrane. Jeżeli sobie to odhaczymy, to będziemy mogli wybiórczo wybrać daną serię, którą chcemy pobrać. Tutaj widzimy, że tych serii tam gdzieś tam w buforze gotowych do zaimportowania mamy dość dużo, więc my sobie wskażemy tylko jeden plik z danymi, bo wiemy, że w tym pliku znajdują się te dane, które właśnie w tej chwili wyeksportowaliśmy. Tutaj dodatkowo jeszcze mamy taką opcję pozwalającą na automatyczne zaznaczanie jako FP, czyli jako faktura do paragonu, takich dokumentów, gdzie nie ma NIP-u kontrahenta. To jest po stronie programu fakturującego również jest to załatwiane na kilka możliwych sposobów, na kilka możliwych wariantów, ale tutaj też jest taki właśnie znacznik takiego automatycznego wychwycenia tego typu dokumentów. Bo oczywiście jeżeli mamy taki dokument typowy w serii faktura do paragonu, to on ten znacznik już będzie miał zaznaczony. Tutaj mówimy o takiej sytuacji, gdy wystawiana jest faktura z serii faktur normalnych, faktur sprzedaży, ale jest ona fiskalizowana i wiadomo, że wtedy kontrahent tego NIP-u nie ma, więc tu możemy jeszcze wychwycić tego typu przypadki i ten znacznik będzie automatycznie przez program dodany.
Dobrze, teraz, czyli tak, wybraliśmy tą serię jakby faktur sprzedaży z wersji BDE Meritum. Klikamy zaimportuj dane. No, widzimy, wiele tu nam się nie pobrało, ten jeden dokument, który tam mieliśmy na liście dokumentów sprzedaży. Wychodzimy z tego, jest od razu pytanie o import zakupów, więc wykonajmy ten import. Również ten jeden dokument został tutaj zapisany. Zobaczmy. Tak ogólnie jeszcze przejrzyjmy się tutaj temu edytorowi. Nie ma tutaj jakichś wielu trudności, tak, w porównaniu do wersji wcześniejszej. Mamy na zakładce, a mamy standardowe dane z konfiguracji, czyli urząd, kod urzędu, złożenie bądź korekta. Mamy okres, za jaki ten rejestr jest, znaczy nie rejestr, tylko plik jest generowany. Dane podatnika to też z konfiguracji. No i tu jest nasza sprzedaż. Jak sobie podejrzymy ten dokument, to taką nowością jest właśnie tutaj rodzaj dokumentu. Jeżeli to pole jest puste, to znaczy, że to zwykła faktura VAT-owska, a jeżeli jest któryś z tych znaczników, no to albo mamy fakturę do paragonu, albo zbiorczy raport z kasy fiskalnej, albo dokument wewnętrzny, bądź też tutaj zahaczana opcja korekty. Tutaj mamy kwoty i to są te nowe kody GTU. Tam widzieliśmy, mieliśmy te kody zaznaczone, więc one tutaj te oznaczenia przeszły. To samo z procedurą. I przy dokumencie zakupu mamy podobną sytuację. Tutaj standardowe dane. Tutaj mamy ten znacznik, który zaznaczyliśmy tam MPP, mechanizm podzielonej płatności. Tu są jeszcze dodatkowe znaczniki rodzaju dokumentu. Jeżeli byłyby po stronie właśnie dokumentów w rejestrze w Meritum zaznaczone, to one by tutaj przeszły. I tutaj mamy sekcję z kwotami. Dobrze, no i teraz jeżeli mamy wszystko już zapisane, wszystkie dokumenty zaimportowane, możemy przystąpić do zapisania dokumentu, ale zajrzyjmy jeszcze tutaj na tą część deklaracyjną. Tutaj również widzimy dane konfiguracyjne. Jeżeli byśmy sobie tutaj kliknęli pobierz dane z JPK, to odpowiednie kwoty zostaną tutaj w niektóre rubryki pobrane. Czyli z tej części ewidencyjnej do części deklaracyjnej, ale oczywiście tutaj mamy pełną swobodę, możemy sobie to wszystko edytować według potrzeb. Jeżeli teraz sobie zapiszemy ten dokument, program nas od razu pyta, czy wygenerować plik w formacie XML, potwierdzamy i widzimy tutaj gotowy pliczek. To jest już JPK VAT 7M, tak jak widzimy. Taką nowością na pewno w stosunku do wcześniejszych plików właśnie są te znaczniki, które przy danym dokumencie będą tutaj się nam pojawiały, przy zakupie również. A jeżeli chcielibyśmy wygenerować plik JPK VAT 7 w wersji kwartalnej, to wybieramy sobie tutaj K, generuj i tutaj mamy już pliczek z innym nagłówkiem JPK VAT 7K. On się głównie różni oczywiście tymi nagłówkami i tutaj tym, że mamy kwartał. Tak, jest to kwartał, jest automatyczny, ta zmienna jest automatycznie generowana na podstawie okresu. No i jakby różnica jest taka, że też musi ten plik być, tak jak JPK VAT 7M, składany co miesiąc, z tym, że część ewidencyjna jest co miesiąc wypełniona, a część ewidencyjna i deklaracyjna w ostatnim miesiącu danego kwartału. Pliki, tak jak widać, wygenerowane są tutaj zapisywane w tej lokalizacji, czyli tam, gdzie mamy zainstalowany program, podkatalog wygenerowane pliki XML oraz w tej lokalizacji tworzone są również na bieżąco kopie generowanych właśnie plików.